Jesteśmy ogromnymi fanami natury i głęboko wierzymy w to, że Pan Bóg przychodzi do nas przez naturę. Dlatego kilka urywek. Czy urywków, jak to się mówi. Parzą się. Ten film będzie mocno o charakterze seksualnym.
Przygotowuję plan filmowy.
Uważaj! Tam jest kawa. Co?
Rozdarły mi się spodnie.
Boże!
Jesteśmy. Udało się wszystko. Siedzimy. Nie wpadniemy do wody.
Tak. Witajcie, misiaczki, robaczki. Witamy Was w kolejnym filmie z serii Relacje, z czego się mega, mega cieszymy. A ja jestem już magister psychologii.
Brawo. To, co mówiła Kasia do tej pory, nie ma żadnego znaczenia. To, co powie od dziś, jest zawsze prawdą.
Tak. Zawsze prawda.
Dzisiaj zajmiemy się tematem, co kiedy jestem w związku, ale zakochuję się w kimś innym. Czy to koniec?
Czy w ogóle rozmawiać o tym, co zrobić?
Jak sobie z tym poradzić? Czołóweczka.
Skąd pomysł? Pomysł, jak nieraz opowiadałam dziewczynom, moim koleżankom o tym, w jaki sposób my rozmawiamy, o tych sprawach właśnie, że ktoś inny mi się podoba, to one były oburzone.
Z życia.
Oburzone, że w ogóle można o tym rozmawiać ze swoim chłopakiem, no teraz mężem. Był taki czas, my chodziliśmy ze sobą już kilka lat. Podobał mi się jakiś chłopak. No i podobał mi się na tyle, że bardzo dużo o nim myślałam. Miałam też z nim często kontakt, my mieliśmy z nim często kontakt. No więc on jakby przebijał się w naszym życiu. A ja o nim zaczynałam myśleć, on mi się zaczynał podobać. Zaczynałam tak myśleć, a co by było, gdybym była z nim, a coś tam, coś tam. No i to powodowało, że nasza relacja się tak oddzielała, że ja już nie byłam do końca taka otwarta przed Arkiem. I Arek w pewnym momencie zadał mi pytanie: Kasia, no coś się dziwnego dzieje. Zakochałaś się w kimś? A ja taki szok, taki zupełnie, pamiętam, że czułam się tak zawstydzona, w ogóle całą tą sytuacją czułam się zawstydzona. I tak z takim ciężkim sercem powiedziałam, tak, myślę o kimś, nie? Że jestem kimś zauroczona, nie wiem czy zakochana, ale jakoś tak zauroczona. Zajmuje mi ta osoba myśli. A Arek na to powiedział, no rozumiem, to musi być trudne. Wiesz co, ale to normalne, to znaczy, że jesteś zdrowa. Wiesz co, ja jestem z tobą. Cieszę się, że dalej mnie wybierasz. A dla mnie to był taki szok, że Arek tak to przyjął i że ja nie muszę się tego wstydzić I w ogóle ukrywać tego, tylko Arek mówi, ja jestem z tobą, ty jesteś zdrowa, okej, masz taki popęd. I wiecie, co się stało? Ja przestałam myśleć o tym chłopaku. Zaraz po prostu uznałam, tak, chcę być z Arkiem. Troszeczkę sobie pomyślałam jeszcze, ale zaraz po prostu przeszło mi to. I Arek mnie jeszcze wspierał. Ja mówię, a ja nie chcę się tak często widywać z tym chłopakiem. A ja nie chcę ten. I Arek mówi, okej, no dobra, to nie moderujmy tych spotkań. <laughs> No, to było naprawdę bardzo mocne.
Więc teraz, kiedy mamy taką sytuację i ona naprawdę nam nie daje spokoju, wiecie jak to jest z myślami? Nie da się ich wypędzić, one po prostu są. I my mamy właśnie taką tendencję do tego, żeby o tym nie, próbujemy o tym nie myśleć, a się nie da. Nie chcemy o tym z nikim rozmawiać, bo to jest trochę takie, no tak nie w porządku może, nie powinno tak być. A trochę może być nam przyjemnie też trochę.
Tak, trochę ekscytujące to jest, nie?
Tak, to uczucie takiego zakochania jest takie przyjemne i fajnie, nie?
Jest. I tajemnicze, i magiczne.
Tak, i sobie tak pomarzę, bo ta osoba to już jest taka, wiecie, taka, już ją znam, już wiem, a ta jest taka ciekawa, jakby to było, coś tam.
Taka niedostępna trochę, jeszcze do zdobycia.
No. Ale zakładamy, że chcę być z tą osobą, że ją wybrałem i to jest moja decyzja. Więc co zrobić z tymi myślami? Pójdź za nimi. Pójdź za tymi myślami, ale w taki mądry sposób. Zadaj sobie pytanie, ok, co by się wydarzyło, jakby ta nasza nowa miłość, nowe zakochanie właśnie skonsumować, spotkać się z tą osobą. Co by się stało? Jest Kasia, jestem ja i jest ta osoba. Umawiam się z nią, okej, spędzamy miły wieczór, dajmy na to, że nam się podoba. Rozstaję się z Kasią? W ogóle mówię jej o tym, że spotykam się z jakąś dziewczyną? Czy trzymam to przed nią w tajemnicy? Zapisuję ten kontakt z telefonu jako wujek Heniek, żeby Kasia nie wiedziała, kto to jest?
Strasznie mnie bawi wujek Heniek, ale...
Może ciocia Irenka będzie lepsza. No bo <laughs> jednak kobieta, nie?
Dobrze, że nie Iwonka.
No rozumiecie, no co dalej jakby? Wchodzimy już jakby w takie myśli, które są rzeczywistością, bo okazuje się, że ta rzeczywistość nie jest tak atrakcyjna jak te myśli. Kiedy sobie marzymy i w głowie wszystko jest tylko chmurką i myślą, to wszystko jest pięknie. Ale w momencie, gdy sobie uświadomimy, o co tak naprawdę chodzi, że ta radość to na przykład tylko chwila, albo ta radość, to, że ta osoba mnie tak fascynuje, wynika tak naprawdę z takiej mojej błogości, z takiej nieświadomości, bo jakbym był z nią w związku, a nie z Kasią, no to by było tak samo pewnie jak ta Kasia. A wtedy bym pomyślał o jeszcze innej dziewczynie i wtedy bym myślał o tej, a nie o tej. Rozumiecie, o co chodzi? To jakby jest tylko myśli. Te myśli są tak atrakcyjne, one zawsze są świetne, ale rzeczywistość jest Jest zwykła i my mamy sprawić, żeby ta rzeczywistość była piękna, a nie uciekać do takich myśli, nie?
I napawanie się tymi myślami jeszcze powoduje to, że nie jesteś tą osobą.
Tak.
Ani tu, ani tu trochę.
Dokładnie.
Normalne jest, że my mamy uczucia i mamy popęd seksualny. I uczucia są sygnałem tego, co się w nas dzieje i jak bardzo ten świat zewnętrzny na nas oddziaływuje. Normalne. I fajne jest zobaczyć, aha, ja czuję to, to, ja czuję tu, to. Ale my nie jesteśmy uczuciami. Uczucia są w nas, my mamy je, są też częścią nas, ale my nie jesteśmy uczuciami, my nie jesteśmy całym tym popędem. Chociaż często się tak wydaje, bo one są tak silne. Ja na przykład tak silnie przeżywam często uczucia, że mi się wydaje, że to jestem cała ja.
Tak. Mhm.
Że ja to po prostu jestem cała radością albo cała złością i w ogóle.
No to skoro nie jesteśmy uczuciami, to czym jesteśmy?
Można podjąć takie stwierdzenie, że decyzjami, że tym, co my decydujemy, że robimy, że za to ponosimy konsekwencje, za to ponosimy odpowiedzialność. W tym mamy jakby efekty, w tych naszych decyzjach. Uczucia mogą nas pchać do tych decyzji. Mogą też nas odpychać od jakichś decyzji. Ale to my rozumem, posługując się również uczuciami, my decydujemy. I te decyzje są najbardziej istotne.
Jak teraz tą wiedzę, tą teorię przekuć na tą naszą sytuację? Otóż zakochanie to jest właśnie uczucie. Zakochanie to jest uczucie. To uczucie może skończyć się decyzją miłości. Tak jak na przykład w naszym przypadku się skończyło. Ale może się też...
Nie skończyło, a zaczęło decyzję.
No tak, <laughs> tak. Skończyło się decyzją i trwa ta decyzja.
A no dobra. Decyzja rozpoczęła naszą miłość też.
Tak. Ale najpierw było zakochanie. I to były te emocje, które nas pchnęły i one są dobre. Ale nie zawsze trzeba z nich korzystać. Bo czasem jest zakochanie, które nas pcha do czegoś pięknego, czym jest miłość, a czasem jest zakochanie, które nas nie pcha do czegoś pięknego, bo pcha nas do zdrady, do niewierności, do jakiegoś smutku, ostatecznie łez.
Ale może o czymś świadczyć.
Tak.
Tamto drugie zakochanie.
Więc
Że być może w naszym związku coś
no na przykład, więc jakby skorzystajmy z tego. To jest to, uczucie, korzystajmy z nich, one są jakimiś sygnałami, lampkami ostrzegawczymi, a decyzją jest miłość. Więc jakby bardzo ważne, że miłość to nie jest uczucie, miłość to jest decyzja.
I postawa.
I postawa. Postawa wynikająca z decyzji. Ja tak kiedyś Kasię zapytałem.
A no.
Kasia mi napisała SMS-a, kocham cię. A ja tak, wiecie, zawsze tak, oho, ja ciebie też, nie? A ja tak sobie wtedy pomyślałem, A skąd wiesz? A Kasia mi odpisała, bo tak zdecydowałam. I to było dla mnie najpiękniejsze świadectwo miłości. Bo to nie było uczucie, dzisiaj takie, jutro inne, tylko to była decyzja.
No i druga kwestia to jest to, czy mówić swojemu ukochanemu, ukochanej o tym, że właśnie czuję coś do innej osoby. Dlaczego to jest takie trudne, żeby powiedzieć? Bo obawiamy się tego, że zranimy tą drugą osobę. Że ona przestanie się czuć jedyna, wyjątkowa, w pełni dla nas atrakcyjna. No i właśnie ta druga osoba może tak to odebrać, że jestem nie jedyna, nieatrakcyjna, że być może ta osoba mnie zdradza tym, że ona myśli o kimś, że ona coś czuje do drugiej osoby. Ale tak jak wcześniej mówiliśmy, należy odróżnić kwestię decyzji od uczuć. Od tego, co ja z tym robię. Ja mogę czuć przeróżne rzeczy. Przeróżne. Ale co ja z tym robię? Jakie decyzje za tym idą? Czy ja tylko czuję jakiś popęd do tej osoby? To jest zdrowe, normalne, po prostu tak jest. Czy ja wchodzę w te decyzje?
Ale nie ma jednej recepty mówić, nie mówić. To zależy od waszej decyzji, bo myślę, że jedne związki są na tyle trwałe i na tyle bliskie, że to jakby wytrwają, a nawet się umocnią, a innym to może zaszkodzić.
Ale bardzo ważną kwestią o tym, żeby zniknęła taka magia, takie gwiazdki, jakiejś takiej tajemniczości.
No, żeby prysła ta bańka, o której ja mówiłem, że tak się czujemy, że tak jest nam dobrze, miło. To poza tą metodą wejścia w to, myślami, wejścia takiego realnego, co by się dalej działo, można jeszcze...
Komuś o tym powiedzieć, z kimś o tym porozmawiać. Nie musi to być koniecznie nasz ukochany, ale może to być nasz przyjaciel, ktoś, komu ufacie. Ktoś, kto po prostu może was wysłuchać. Bo właśnie z psychologicznego punktu widzenia po prostu udowodnione jest, że jak coś wyjdzie na światło dzienne, jak coś wyrazimy, to po prostu napięcie spada. Napięcie, no coś, to jest coś niesamowitego, dlatego tak skuteczna jest psychoterapia. Po prostu idziesz i mówisz i ten psychoterapeuta jest trochę takim twoim lustrem, który cię nakierowuje. Ale chodzi o to, żeby powiedzieć, żeby stanąć z tym twarzą w twarz. No i na koniec chcemy wam powiedzieć taką rzecz, że jak ja się zakochałam, to po prostu bardzo dużo rozmyślałam o tej osobie. Ale rozmyślałam tak, wiecie, a jaki super, <laughs> jaki super i w ogóle co to by było i w ogóle fajnie. Pamiętam, że to były pierwsze chwile, jak mieszkaliśmy ze sobą i weszłam do naszej sypialni, gdzie jeszcze materac był położony na podłodze, gdzie ona była taka nieidealna. Zobaczyłam Arka, ale wiecie co poczułam?
Poczułam zapach pierników. I mi się osobiście bardzo pierniki kojarzą z domem, z czymś przytulnym, bezpiecznym, z czymś, z taką miłością, z takim ukochaniem. Uświadomiłam sobie wtedy, że tak, że nasza relacja, nasza decyzja to jest właśnie jak te pierniki. Jest piękna, jest smaczna, jest słodka, jest bezpieczna, jest domowa. Oj, no taka jak u babci trochę, taki, że tak utulona. A tamto, o czym ja rozmyślam, to jest jak frytki z maka. Że smaczne są w tej chwili, ale jak je zjesz, to boli cię brzuch, to masz wyrzuty, <laughs> to po prostu mówisz, ja pierdzielę, jakie to niezdrowe i jaki syf.
To był nasz drugi filmik na temat relacji. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie, że jesteście z nami i prosimy Was bardzo o subskrypcję, też o udostępnianie. Marzymy o tym, żeby mieć 1000 subskrypcji. Na razie jest ich 600 tam coś, 70, 86 czy 4.
86 czy 4.
<laughs> Więc chcemy, żeby Was było jeszcze więcej. Jeśli Wam się podobało, to udostępnijcie i piszcie nam, o czym byście chcieli mieć następne filmiki na temat relacji.
Jesteśmy gotowi.
Tak. Będziemy Wam pokazywać kolejne jeziora, kolejne pokoje, kolejne pokoje relacji.
Pokoje relacji.
Pa, pa! Pokazać Wam, jak napięcie spada?
<laughs> Musisz przytrzymać.
Nie ma.
Nie ma i spadło to napięcie.